Widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy grać w Car Psychics Drive dwa. Chciałem powiedzieć, że jest to mój pierwszy odcinek na tym kanale, więc prosiłbym Was o zasubowanie tego kanału. Mam nadzieję, że się będziemy szybko rozwijać. No i oczywiście zalajkowanie, a teraz bez przedłużania przechodzimy. No i teraz tak. Ym, to jest gra bardzo fajnie dopracowana. Jest dużo, no trochę błędów jest, ale jest bardzo fajn, fajnie zrobiona. Nazywa się Car Psychics Drive dwa. Możecie sobie ją wytestować. Bardzo fajnie ją by było wytestować. No jest to gra, gdzie testujecie auta, fajnie się one rozwalają i takie tam. Więc może skoczmy sobie na mapę rampy. Właśnie, żeby pokazać wam, jak to działa. Yy, no i co? Jest to gra multiplayer, jest tu mnóstwo ludzi. O, no właśnie o to mi chodziło. Właśnie gościowi wypadł zderzak z Porszaka. No ale co? Mamy tutaj mnóstwo samochodów. Oczywiście są też samochody płatne. Jest samochód, który jest niezniszczalny. Jest samochód, który jeździ pięć tysięcy kilometrów na godzinę, ale weźmy sobie może tutaj najszybszy samochód, żeby was tak zaskoczyć. Koenigsegg Absolute. No i dźwięki nie są najlepsze, ale ważne się liczy, co jest w tej grze, więc się rozpędzamy. Jak widzicie, na liczniku już mamy pięćset kilometrów na godzinę. Uwaga, wyskakujemy. siedemset kilometrów na godzinę, dachujemy, kurde. No i przyrąbaliśmy. Szkoda, szkoda, że nie ma tej takiej fizyki wody, że ta woda jest taka fajna, nie wiem, zatrzymuje, stawia taki opór. Ale... O, ale szybko jechał gościu. Jest też y, druga wyskocznia, jakby to jest taka zjeżdżalnia, a tutaj jest taka wyskocznia fajna. No i powiem wam tyle. Yy, mamy coś takiego jak jeszcze drugie model, to się nazywa, weźmiemy sobie to, nie wiem czemu, że są przerobione nazwy, ale to dlatego, że nie mogą oryginalnie nazywać. Yy, jakiś B M W X pięć M czy coś takiego. Ma na przykład z wózkiem z tyłu. O, proszę bardzo. I jest to B M W. Ono jest bardzo szybkie zresztą. No i jest wózeczek.
Ale nie to, ale najlepsze auto do skakania się znajdę, poczekajcie widzowie, jest tutaj, o tutaj. Ono jest drag i nie dość, że ma ogromne przyspieszenie, to jest takie lekkie, jest takie lekkie, tak skacze. No, ci ludzie sobie tutaj skaczą. No i gościu, ej, no, co ty robisz? Co ty, co ty zrobiłeś, gościu? Jezus. Musimy zrespawnować to auto jeszcze raz, bo ci ludzie jednak troszkę przeszkadzają. O, widzicie, to jest to auto, o którym mówię, za które jedzie półtora tysiąca kilometrów. Dobra, jedziemy, jedziemy, tylko strasznie się to auto ślizga. No nie, no nie wyskoczyłem już raczej. Ale chciałbym wam pokazać, że to auto jest takie mega, mega przyspiesza. Ale mamy tutaj też drag mapę. Czyli mapę taką do dragów, gdzie się można ścigać. I zobaczcie, ja leciutko wyskoczyłem i przywaliłem w drugie pierwsze. Yy, no niezbyt to wyszło, ale dobra. Yy, oczywiście nie tylko z tej gry będziemy nagrywać odcinki. Będziemy testować różne gry, na przykład w takie, które nie gram na co dzień. Yy, no i również będziemy testować inne fajne gry, w które nie gra za dużo ludzi, a są bardzo, bardzo dopracowane. I się, i się ci ludzie bardzo nad nimi starali. I zobaczcie, jakie auto sobie możemy wziąć. Może yy, pokażę wam coś jeszcze. Yy, czekajcie. Tu mamy taki pachołek i tu chodzi o to, że tu są takie przeszkody. Tu na przykład możemy taką ściankę, która jest w sumie bez sensu, bo się rozpada. Yy, tu mamy jakiś stożek, szpilki do kręgli, świąteczne drzewko, takie auto stare, jakąś piłeczkę. I tu mamy takiego manekina do testów zderzeniowych i on po prostu jest, no, zbyt ruchliwy. I mamy manekina testów zderzeniowych dwa zero, który jest bardziej ruchliwy.
Tu masz od...
O, przepraszam was widzowie, ale niestety zaciął coś mi się mikrofon. E, no, więc przechodzimy do odcinka. E, no i chciałem wam tutaj pokazać te przeszkody. Nie wiem, możemy sobie postawić kurczaka na przykład, który chodzi, ale jest dziwny bardzo. Hmm. E, co jeszcze? Na pewno zmienimy sobie teraz mapę, bo jest tutaj dużo map. Ja nie gram w tą grę pierwszy raz i chciałem po prostu wam ją pokazać. Yy, wejdźmy sobie na przykład na mapę autostrady. Niech, niech będzie, wejdźmy sobie na mapę autostrady. Yy, o Boże, musi się wczytać. Yy, yy, poczekajmy, aż się wczyta. O, piesek. No, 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 wczytaj się, wczytaj się. O, już się wczytuje, już się wczytuje. Tam powoli. No i chyba się już wczytało. Tak, chyba się już wczytało. No i co, mamy tutaj samochody, które tak mogą się z nami zderzać. Nie wiem, weźmy sobie to pa Pagani, czy, czy co to jest. Jest Pagani, tylko to się źle zastanowiło. Normalnie jak będziemy auta będą niby przez nas przenikały, ale jednak te auta nie są takie wolne, jadą sto sześć, sto trzydzieści kilometrów na godzinę. Patrzcie, jedzie, jedziemy teraz. To jadą z sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, ale oczywiście możemy się na tym rozpędzić. O kurde! No, nie wiem, ale jak chcecie tutaj się na mapę rozpędzić, jeżeli ktoś nie gra w tą grę, to tutaj dajcie w rogu. W lewym dolnym rogu i po prostu auto ma, a my z daleka mamy. To jest w ogóle najdłuższa mapa w Roblox. Ja właśnie w grach Roblox. To jest najdłuższa mapa ze wszystkich gier. Ale jeździ tylko trzysta, no w sumie nie tylko. Ale jest po prostu szybszy. Najszybsze auto to jest ten, ten, ten Koenigsegg Absolute. No i zauważyliście pewnie, że mamy tutaj jakieś dwa krosy i Kawasaki Ninja.
No i one są bardziej zbugowane, właśnie o te motory chodzi. Wyłączymy sobie listę. Tutaj możemy sobie założyć kask, tylko że ja mam troszeczkę za dużą głowkę. Bo to jest jakiś gość. Zrobimy sobie właśnie jakieś autko i ten kran... Yy, problem w tym, że nie możesz mieć pierwszej osoby, bo widzisz po prostu siebie. Yy, a tak to on jest mega fajny, fajnie wygląda, ale zobaczcie, yy, co się stanie, jeżeli teraz z niego wysiądę. Moja postać na nim zostaje, a gdy go usunę i patrzcie, ja się stałem aktualnie niewidzialny. Ja jestem tu normalnie. Chciałem powiedzieć, że też... Yy, co się stało? Nie wiem. Chciałem powiedzieć też, że postać się... O, jak jakiś samochód wjedzie w postać, to yy, ta postać może zniszczyć ten samochód. A więc tak, wypróbujmy sobie już inną mapkę. Yy, sprawdźmy może, nie wiem. Sprawdźmy... Yy, pójdźmy sobie o, na mapę Free Ram, czy coś takiego. Free Ram. Nie wiem, jak to się czyta. No i tutaj mamy yy, po prostu, to jest jedna rzecz, która jest bardzo fajna w tej mapie. Yy, weźmy sobie jakieś losowe autko, na przykład, nie wiem, yy, by, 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 hmm. Weźmy sobie B M W M siedem, czy coś takiego. No i zobaczcie, jedziemy, jedziemy, jedziemy. I wyobraźcie sobie, że jesteście tutaj na tej autostradzie, o, nikogo nie ma. Rozpędzacie się i nagle przed wami jest wyskocznia. I problem w tym, że te samochody mają bardzo dużą przyczepność. Ale tak jak wam wcześniej mówiłem, jest jeszcze mniejsza jedna przyczepność. Jest coś, co nie ma przyczepności i jest bardzo lekkie. Ale zobaczcie, bo niby tutaj są te ognie, to zobaczcie, jakiego znalazłem buga w tym czasie, gdy w to grałem. Pyk, puszczam, wysiadam i teraz ciągle są w nieskończoności ognie, tylko no, tylko musimy w idealnym momencie, zobaczcie. O, zobaczcie, zobaczcie. I teraz patrzcie to. I teraz ciągle jedziemy, tu mamy takie ognie i to jest bardzo fajne, ale już się nam chyba skończy no. Również tutaj mamy taką mini autostradę, ale tam jeżdżą auto. Za, co się z tym gościem stało? Co się z moim autem stało? Jedziemy! Jedziemy! O kurde! Przywaliliśmy w drzewo, ale jak widzicie, jesteśmy... Co tu się Dzieje, widzowie? No jak widzicie, nasze auto jest piękne jak z salonu, nowiutkie. I musimy je zniszczyć. O, kurde, nie trafiłem. Kurde, no, ale mam słabego cela. Dobra. Eee, wypróbujmy więc to auto do skoków. Postaram się przynajmniej dla was, widzowie, wszystko dla was. O, i właśnie o tym drag mówiłem, on ma bardzo duże przyspieszenie. Jest też drag map, ale to przetestujemy w następnym odcinku, widzowie. Więc jedziemy, jedziemy. Uwaga! Skaczemy! O kurde, widzowie, widzowie, chyba wjechałem w drzewo. Co się z tym autem stało, ale to auto jest wyjątkowo wytrzymałe, dlatego że ma dużą klatkę taką w środku. Tutaj się, tutaj się przypatrzycie, o, tu jest taka klatka jakby w środku i zbugowaliśmy się w drzewie. Również możemy spowodować, że te auta się zapalą, ale to będzie w następnym odcinku. Na dzisiaj to już koniec. Ym, myślę, że na serio był to fajny film, fajnie się poznaliśmy. No i co? Zostawcie suba, lajka. Oczywiście nie chciałbym was do tego zmuszać, ale byłoby bardzo fajnie. No więc pa, pa.